W każdą niedzielę od północy do godziny 22 jest w Niemczech zakaz jazdy ciężarówek. Nie dotyczy to pojazdów, które przewożą towary szybko psujące się i posiadają też na to stosowne dodatkowe uprawnienia. Dodatkowo też tutaj z boku ekranu załączam Wam listę wszystkich świąt, gdy jest zakaz jazdy ciężarówek w Niemczech. Możecie to sobie na spokojnie zatrzymać i sprawdzić. Mam też dla Was kilka nowych informacji. W 2025 roku wzrasta świadczenie Kindergeld na każde dziecko. Standardowo dotychczas było to 250 euro, teraz wzrasta to do 255. Pamiętaj, jeżeli jedno z rodziców pracuje na niemieckiej umowie o pracę, meldunek tutaj nie jest do niczego potrzebny, to należy się świadczenie Kindergeld. Jeżeli drugie z rodziców jest nieaktywne zawodowo, to pobiera się z Polski całe 800 plus i do tego z Niemiec 250 euro. Jeżeli drugi rodzic jest aktywny zawodowo, to pobieramy tylko tak zwany dodatek dyferencyjny, czyli takie wyrównanie. Jest to wyrównanie 800 plus do kwoty 250 euro. Jeżeli jest to dla Ciebie w jakiś sposób skomplikowane, żeby złożyć te wnioski lub chciałbyś to po prostu zlecić osobie, która ciągle się tym zajmuje i się na tym zna, to w opisie tego filmu znajdziesz link do zapisu na bezpłatną konsultację, gdzie zostaniesz poprowadzony za rękę i szybko uzyskasz to świadczenie łącznie z zaległością do 6 miesięcy do tyłu. Na ekran wrzucę Tobie też aktualnie obowiązujące limity przewozu alkoholu i tytoniu do Niemiec. Pamiętaj, jeżeli przewozisz gotówkę, równowartość 10 tysięcy euro lub więcej, powinieneś taki fakt zgłosić do Urzędu Celno-Skarbowego. Jeżeli poszukujesz pracy jako kierowca kategorii C lub C plus E, to wszystkie oferty na mojej stronie internetowej zostały zaktualizowane. Możesz również pozostawić tam swój adres e-mail i wtedy będziesz powiadomiany o istotnych zmianach na stronie. Z mojej strony to już wszystko i trzymajcie się. Hej!